Powitać wszystkich bardzo serdecznie. Witam ponownie po dłuższej nieobecności. No niestety jest tak, że ta moja systematyczność nagrywania filmików strasznie spadła. Nie dlatego, że mi się skończyły tematy, bo tematów jest naprawdę bardzo dużo do poruszania. Po prostu chodzi o to, że no zwyczajnie po ludzku nie ma czasu, tak? Tak jak wcześniej wspomniałem, w poprzednim filmiku trochę się chorowało i przez to chorowanie narobiło się bardzo dużo innych zaległości, które teraz muszę nadrabiać. No i niestety nie zawsze mogę być tam, gdzie chciałbym być, nie zawsze ten filmik uda mi się nagrać. Aczkolwiek też zaznaczam, może być tak, że no, ta intensywność nagrywania filmików jeszcze spadnie, gdyż no, trochę tutaj mam takich kwestii osobistych, które powodują to, że no, muszę się na nich bardziej skupić. Co nie zmienia faktu, że, że mój kanał cały czas będzie istniał, tak? Cały czas będę starał się coś tutaj na ten kanał wrzucać, może będzie po prostu to rzadziej, tak? Także z góry za to przepraszam Was, moi drodzy. No, czasami tak bywa, że no, są rzeczy, których nawet preppers nie, przekro- nie, nie przeskoczy. Moi drodzy i wspaniali. Chciałbym dzisiaj poruszyć no, parę kontrowersyjnych tematów. Tak, będzie dzisiaj chyba długo. Powiem Wam osobiście, że no, bałem się znowu. To jest kolejny temat, którego bałem się ponownie podjąć. Niemniej jednak na ten temat przyszedł mi tak do głowy, do rozważenia, z racji tego, że no, chociażby ostatnich doniesień właśnie ze wschodu, tak konkretnie z Ukrainy, pod kątem właśnie traktowania cywili, no poniewieram się trochę po różnych forach internetowych, po różnych kanałach i kan- kanałach nie tylko preperskich, gdzie właśnie wysłuchuję różne opinie na temat obrony, przy, przy, przygotowań i tym podobnych rzeczy. I słuchajcie, no ostatnio, znaczy ostatnio, nawet dzisiaj rozgorzała dyskusja odnośnie posiadania broni palnej, tak, też się tutaj chciałbym do tego ustosunkować. I od razu Was proszę bardzo o jedną rzecz. Nie zrozumcie mnie źle. Tak, będę mówił to, co po prostu myślę i to, co ja czuję, to, co ja uważam. Oczywiście nie musicie się ze mną zgadzać, aczkolwiek jeżeli w którymś momencie będę się mylił, poprawcie mnie, tak? Zwyczajnie poprawcie mnie, bo, bo ja też yy, potra- nie, nie jestem człowiekiem nieomylnym. Zaczniemy od takiej kwestii, <clears throat> która się potocznie, yy, znaczy potocznie, wszystkim i wo- wobec znana tak zwana konwencja genewska. Co to jest ta konwencja genewska? Mówiąc w skrócie, konwencja genewska to jest spis założeń rzeczy mówiący o tym, jak traktować cywili, jak traktować żołnierzy, jak traktować jeńców wojennych w trakcie wojny. I dzisiaj możemy, czy też prowadzenia działań zbrojnych, tak? I dzisiaj możemy dokładnie sobie zobaczyć, że tę konwencję genewską możemy sobie wsadzić między bajki. Mówiąc oczywiście delikatnie. Ostatnie doniesienia właśnie z Ukrainy, konkretnie z miasta Buczy. Wszyscy oglądaliście te zdjęcia, tak, co tam się działo. Nie tylko tam byli rozstrzeliwani cywile z bronią, a do tego jeszcze wrócę. Tam byli jeszcze roz-, rozstrzeliwani zwyczajni cywile i często gęsto byli roz-, rozstrzeliwani za to, że no, wcześniej przynależeli do wojska ukraińskiego, albo było podejrzenie, że walczyli w, te osiem lat te, temu w Donbasie, tak? I, i już na podstawie tego po prostu y, oni byli rozstrzeliwani. No dużo też zostało rozstrzelanych y, zwyczajnych, niewinnych ludzi, tak? W tym kobiety i dzieci, co jest chyba najbardziej przerażające, znaczy chyba, co jest najbardziej przerażające w tej wszystkim, w tym wszystkim. Także yy, od razu mogę powiedzieć, wszelkie te wszystkie przepisy humanitarne, łącznie z konwencją genewską, w razie prowadzenia działań zbrojnych, działań wojennych, wsadzamy sobie między bajki. To jest, jest zapis, jest zapis. Może któraś ze stron będzie go przestrzegać. Natomiast widzicie, jest jedna strona, która go nie, te, tego zapisu nie przestrzega, jawnie go lekceważy i robi sobie co chce. Tak? Natomiast do czego ja tutaj zmierzam? Ja bym chciał tutaj powiedzieć też trochę w kwestii psychiki, przy, pod względem psychicznego przygotowania się do właśnie takiej sytuacji. Ja bym chciał, żebyśmy tak sobie wszyscy, łącznie ze mną, zrobili rachunek sumienia. Taki, taki trochę psychiczny rachunek sumienia. Pierwsza rzecz. Zadajmy sobie takie pytanie. Czy ja jestem gotowy na to, żeby na, na żywo widzieć to, co teraz widzę w telewizji, tak? Czy ja jestem gotów na to, żeby któregoś dnia, oczywiście nie życzę nikomu, ale żeby któregoś dnia wychodząc na ulicę podczas, nie wiem, działań zbrojnych, zobaczyć mojego martwego sąsiada, mojego martwego, nie wiem, członka rodziny, jakiegoś innego martwego człowieka, który no, został rozstrzelany, a wcześniej być może był torturowany, w przypadku kobiet był gwałcony. Tak? Czy ja jestem psychicznie gotowy na to, żeby, żeby na, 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 na taką rzecz, na takie obrazy? Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego też mówię o tym, że wielu ludzi jest bardzo na to psychicznie nieprzygotowanych, tak? Niektórym ludziom psychika siada już w przypadku no, mniejszych katastrof, typu chociażby, nie wiem, przejdzie wichura nad jakąś miejscowością, zerwie dach z domu, czy tam z pomieszczenia gospodarczego, dla takiej osoby to już będzie tragedia i ta osoba się załamie psychicznie. Oczywiście, na moim kanale jest film Wola przetrwania, strach, panika, tak? Gdzie człowiek, który przyparty do muru jest w stanie zrobić dużo, tak? I to jest prawda również. Niemniej jednak <clears throat> zawsze, tak jak wspomniałem, jesteśmy ludźmi. <clears throat> I przepraszam, najmocniej, no jeszcze, jeszcze tak do, do, do końca nie doszedłem po sie, do siebie po tej chorobie. <clears throat> Trochę, trochę będę tutaj, <clears throat> że tak powiem, chrapolił. Najmocniej was przepraszam za to. Ale wracając do rzeczy. Czy, czy my psychicznie jesteśmy gotowi, właśnie przy, jesteśmy przygotowani na tego typu rzeczy, tak? No bo wiadomo, no, inna, inna jest kwestia, kiedy takie obrazy widzimy w telewizji. No, coś się tam dzieje, jest to oczywiście tragedia, ale jest to nadal daleko od nas. Ale jeżeli, nie daj Panie Boże, przyjdzie to do nas, czy ja będę gotowy psychicznie stawić temu czoła, tak? Czy ja psychicznie będę gotowy na to, że będę widział te zwłoki na ulicach? Czy ja psychicznie będę gotowy na to, że zobaczę, że mój dom jest bombardowany, że moje miasto jest bombardowane? Czy ja psychicznie będę gotowy na to, że będę musiał opuścić mój dom, może już nawet na stałe, i, i, i zmienić miejsce zamieszkania, po prostu uciekać? I przede wszystkim teraz najważniejsza rzecz. Czy ja psychicznie jestem gotowy do tego, żeby się obronić? Nie tak dawno na kanale Domowy Survival u Krzyśka Lisa był taki film Cywil na, na nie, nie chcę przekręcić tytułu, ale chyba przekręcę. Co powinien zrobić cywil na wojnie, tak? Cywil na wojnie, tak? No i tutaj wyszło na to, że cywila na wojnie powinno nie być. No, oczywiście według Krzyśka Lisa. Ja to trochę rozwinę, może nie tyle rozwinę, co, <clears throat> co powiem, że cywil na wojnie powinien, no właściwie trzy rzeczy do wyboru. Pierwsza rzecz walczyć, druga rzecz uciekać, trzecia rzecz poddać się. W przypadku tej ostatniej rzeczy, no jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę nieprzyjaciela, tak? Z Bogiem sprawa, jeżeli on po prostu zajmie naszą miejscowość i będzie nas traktował po prostu jak zwykłych cywili, ale może być taka sytuacja, jak na przykład była w wspomnianej wcześniej właśnie tutaj miejscowości Bucza na Ukrainie, gdzie po prostu cywile byli rozstrzeliwani za cichy chód po ulicy. Kolejną opcją, jaką mamy, no to jest uciekać. Ale tak jak wspomniałem wcześniej, czy ja jestem psychicznie przygotowany na to, że ja będę uciekał, tak? Bo niektórzy na przykład są, ta, są takie osoby, które po prostu nie ruszą się ze swojego miejsca zamieszkania. Jest to zrozumiałe, tak? Całe życie żyły, żyli w tym mieście, całe życie w nim spędzili, znają każdą ulicę, będą pewnie się, będą pewnie tutaj mieszkali. Niektórzy ludzie na przykład i niektórzy preppersi po to robią zapasy, żeby właśnie ten trudny czas przetrwać w swoim miejscu zamieszkania, żeby nie uciekać właśnie. Więc to też, też jest taka kwestia tutaj do, do rozpatrzenia. Natomiast y, ostatnią rzeczą, jaką tutaj powiedzi-, powiedziałem, no to walczyć, tak? Tylko teraz znowu odniosę się do tej konwencji genewskiej, tak? Tak jak wspomniałem, konwencja genewska chroni cywili, chroni jeńców, chroni żołnierzy. Jak, zadam takie teraz pytanie, może trochę otwarte, niemniej jednak, jak to jest w przypadku cywila z bronią?
Ja tro, przy, trochę się zapoznałem z tą konwencją genewską. Nie mówię, że jakoś bardzo tak skrupulatnie, niemniej jednak jakoś pobieżnie to wszystko sobie przerobiłem. Ja nigdzie tam nie, zau- nie, nie, nie zwróciłem uwagi odnośnie cywi- uzbrojonego cywila. Nie ma tam żadnego zapisu na ten temat. Więc teraz moje pytanie brzmi, jak jest traktowany uzbrojony cywil? Czy uzbrojony cywil to jest cywil, czy to jest żołnierz, czy to jest po prostu, no mówiąc kolokwialnie, rebeliant, tak? Oczywiście mówię tutaj pod kątem konwencji genewskiej. Jak to jest rozpatrzone? I oczywiście bardzo Was proszę, nie zrozumcie mnie źle. Jeżeli ktoś z Was chce walczyć, ma takie możliwości, ma broń, nie wiem, chce chwycić za tę broń, tak? Oczywiście macie do tego pełne prawo, tak? Ja Wam niczego tutaj nie zabronię. Niemniej jednak chodzi o to, mi o to, że jak na przykład taki uzbrojony cywil dostanie się do niewoli nieprzyjaciela, to jak on zostanie potraktowany? Tu, tu jest taka kwestia też dosyć sporna, powiem Wam szczerze, tak? I jeżeli macie jakieś pomysły na to, albo wiecie więcej ode mnie, proszę bardzo, podzielcie się z tym, z tym ze mną, bo może faktycznie coś tutaj e, pominąłem. Więc tak jak tutaj wspomniałem, kwestie psychiczne przygotowania. Przede wszystkim, no, musimy sobie tą odporność psychiczną bardzo wyrobić, tak? Pytanie teraz też takie, właściwie może nie tyle pytanie, co kwestia taka. Wiel, na wielu forach internetowych, tak jak wspomniałem na samym początku, nie tylko preperskich, wielu, wiele osób, wie, wie, wielu tutaj użytkowników, wielu, wielu forumowiczów, wielu youtuberów też pisze, że w przypadku agresji zbrojnej na nasz kraj walczyłoby, chwyciłoby za broń. I słuchajcie, to jest godne podziwu i mówię to całkiem szczerze. Naprawdę, yy, na, na, naprawdę. I bardzo mnie cieszy to, że większość ludzi jednak chce walczyć niż, niż uciekać, niż opuszczać swoje miejsce zamieszkania. To jest bardzo budujące. Nawet tutaj patrzyłem te, te wszystkie różnego rodzaju sondaże y, tych wszystkich y, tutaj firm, instytucji statystycznych, które, które takie właśnie takie sondaże zawodowo przerabiałem. Okazało się, że co piąty Polak w razie zagrożenia wojennego chciałby chwycić za broń. Więc szybko liczyć, to jest około ośmiu milionów osób. Także naprawdę jest to budująca kwestia. Niemniej jednak teraz ustosunkuję się do takiej rzeczy. Czyli to, co też powiedziałem tutaj wcześniej. Czy ja jestem psychicznie zdolny do tego, żeby zabić człowieka? Musimy sobie też takie pytanie zadać. Oczywiście można podzielić ludzi w takiej kwestii też na trzy, trzy grupy. Pierwsza grupa, człowiek, który pociągnie za ten spust, zabije agresora i, że tak powiem, po nim to spłynie. Bo tak działa jego psychika. Jest zagrożony, będzie jego instynkt podpowiada walcz, I on to zrobi, bez mrugnięcia okiem. Drugi ty grupa ludzi to będzie człowiek, który zastrzeli tego agresora, tak? Zabije tego agresora. Niemniej jednak za przeproszeniem później po tym wszystkim zrobi pod siebie albo zwymiotuje. Bo tak jego psychika zadziała. Bo on sobie jednak zda sprawę z tego, co zrobił, bo to jednak człowiek. Pomimo tego, że ten drugi leciał na niego z bronią i też go chciał, że tak powiem, zlikwidować. No i trzecia grupa ludzi to są tacy ludzie, którzy pomimo tego, że mają tą broń w ręku, pomimo tego, że nawet zobaczą to zagrożenie tego agresora, tak ich sparaliżuje strach, że oni z tą bronią nie będą w stanie nic zrobić. Więc też kolejny sobie musimy tutaj zadać pytanie, czy w razie zagrożenia moja psychika zadziała tak, że ja będę w stanie tego agresora pokonać. I bardzo was proszę, nie zrozumcie mnie tutaj znowu źle, bo nie chcę tutaj namawiać kogośkolwiek do tego, aby się poddawał, czy też uciekał, czy też nie walczył. Oczywiście ja tutaj pozostawiam ten temat wam otwarty. Każdy niech robi to, co uważa za słuszne. Jeżeli ktoś chce walczyć, ma do tego pełne możliwości, jest do tego zdolny psychicznie, niech to robi. Także, także też tutaj na to zwracam uwagę. Poza tym, jeżeli chodzi o dział... Właśnie też tutaj muszę się odnieść do paru kwestii tak zwanych, w cudzysłowie powiedzieć, demonów wojny, którzy też w wielu, wielu tam tych różnych grupach, forach internetowych przerabiam. Słuchajcie, walka to nie tylko strzelanie do wroga, chociaż to również. Walka to też, walka, obrona ojczyzny przejawia się też również na innych aspektach. Taką na przykład obroną ojczyzny może być chociażby opatrywanie rannych. Taką obroną ojczyzny może być na przykład, nie wiem, sypanie piachu do worków, tak, i budowanie umocnień. Taką obroną ojczyzny może być kopanie okopów. Taką obroną ojczyzny może być na przykład, no nie wiem, zaplatanie ma- siatek maskujących. To też będzie obrona, tak? Więc tutaj możemy w różnych aspektach e, się, się sprawdzać, tak? Ja też, znaczy wiecie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Niemniej jednak, gdyby coś się naprawdę tutaj bardzo poważnego stało, no ja jestem z, taki, z tych ludzi, co żeby też z założonymi rękami nie siedzieli. <clears throat> Więc jeżeli nawet nie dostałbym tego karabinu do ręki, <clears throat> no nie chciałbym siedzieć bezczynnie, tak? No chciałbym coś tutaj, chciałbym być w takiej sytuacji jakoś ba-, po-, pożyteczny. No oddzielną kwestią jest to, że może zostanę zmobilizowany, więc no to tutaj już jakby nie mam mm, wyjścia. Słuchajcie, więc y, może trochę to, co teraz dzisiaj mówię, to jest takie masło maślane, ale naprawdę chcę tutaj zwrócić uwagę na te aspekty psychologiczne tego, czy faktycznie my, jako my, jesteśmy gotowi zmierzyć się z trudnymi zdarzeniami. Już nie mówię nawet pod kątem wojny, ale chociażby właśnie pod kątem tej klęski żywiołowej, tak? Czy ja jestem gotowy psychicznie na to, <clears throat> żeby z tą trudną sytuacją się zmierzyć? No i druga sprawa, to co mówiłem na samym początku, co jest warta konwencja genewska? No wiadomo, konwencje genewskie w dzisiejszym świecie są nic nie warte.
Słuchajcie, kolejny temat, który chciałem tutaj poruszyć i to jest temat, który jeszcze nawet dzisiaj się wałkował tutaj na kanale u mojego kolegi z Miejskiego Survivalu, pozdrawiam serdecznie, <clears throat> gdzie tutaj mówimy o dostępności do broni palnej. <clears throat> No i też się tutaj no, ciekawa dyskusja zrobiła, tak? Że oczywiście tutaj kolega z Miejskiego Survivalu mówi jak najbardziej tak, tylko żeby robić badania psychiatryczne takich osób. Są osoby, które mówią, że jeżeli mówimy o powszechnym dostępie do broni, to nie robić żadnych badań. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, osobiście również uważam, że takie osoby powinny zostać przez psychiatrę przebadane, tak? Które starają się o, o tą broń palną. Oczywiście jestem jak najbardziej za tym, żeby ta broń palna była bardziej łatwiejsza w dostępie, zwłaszcza w obecnej sytuacji, jaką mamy geopolitycznej. Niemniej jednak no, uważam osobiście, że żeby jednak taką osobę y, przebadać się pod względem psychicznym. I powiem wam ta, taki prosty przykład, tak? No, choć wiele się słyszało o takich sytuacjach w Stanach Zjednoczonych, jak właśnie te wszystkie szkolne masakry, gdzie dzieciaki uzbrojone wchodziły do szkoły i rozstrzeliwały po prostu swoich kolegów, koleżanki, jak i nauczycieli, tak? No bo coś im odbiło w tym momencie. Natomiast no, tutaj i tak właśnie ten taki przykład dałem właśnie na kanale mojego kolegi na, na Miejskim Survivalu. I tutaj odezwał się drugi nasz wspólny kolega, Tactical Poland, kolega z kanału Tactical Poland, który mówi, że jakby była powszechniejsza <clears throat> dostępność do broni, no to tutaj, że tak powiem, tych wariatów też można byłoby zlikwidować w takiej sytuacji. Tak, mówimy oczywiście o, o człowieku niezrównoważonym psychicznie, uzbrojonym w broni, dokonującym takiej masakry, tak, żebym też został dobrze zrozumiany. Natomiast, <clears throat> no i też powiem tak, no trudno się tutaj z kolegą nie zgodzić, ma, ma tutaj rację. Niemniej jednak ja osobiście uważam, że jeżeli by takiego człowieka wcześniej przebadać psychicznie, pod względem psychicznym, tak, no to myślę, że on by nie dostał tej broni do ręki. Oczywiście kolega z, z Tactical Poland powiedział, że, <clears throat> że takie badania psy, psy, psychiatryczne, psychologiczne to jest trochę pic na wodę, fotomontaż, bo taka choroba psychiczna może wyjść po roku, po dwóch latach, nawet po trzech tygodniach. I też ma rację, i też się trudno z nim nie zgodzić, tak? Natomiast, natomiast ja jednak uważam, że parę jednak tych osób niezrównoważonych psychicznie, starających się o broń, takie badanie może faktycznie wychwycić. Jak, jakby nie patrzeć, zmniejsza to ryzyko po prostu dokonywania <clears throat> takiej masakry i zmniejsza to ryzyko posiadania przez taką osobę broni. To jest temat rzeka, tutaj kij ma dwa końce, także no, to jest zbyt dyskusja bardzo długa. Słuchajcie, moi drodzy, Bardzo się rozgadałem, może właśnie dlatego, że, że tutaj no, długo mnie czasu nie było. Tak jak mówię, mam nadzieję, że zostanę dobrze zrozumiany, bo ostatnio no, pewne moje posty, tematy są źle rozumiane i nawet mi się solidnie za to obrywa, ale to już tak na marginesie. <clears throat> Nie zawsze, nie wszyscy musimy się ze sobą zgadzać. Słuchajcie, ostatnio parę dni temu przyszła taka, właściwie taka nie tyle informacja, taka uwaga od jednego z naszych wspólnych słuchaczy, tutaj naszych wspólnych subskrybentów. Nie będę mówił od kogo, bo nie chcę, żebyście się też tutaj na tego człowieka rzucili pod pozorem jakimś tam, nie wiem, tego, że nas troluje, banuje czy coś w tym stylu. Nie, to jest po prostu jego opinia. On miał prawo jak najbardziej ją wyrazić, że my preppersi, jako preppersi w ostatnim czasie się schowaliśmy. Że dzieje się to, co się dzieje, że wybuchła ta wojna na Ukrainie i jakoś my wszyscy się w tym momencie pochowaliśmy, jakoś my w tym momencie wszyscy, nie wiem, schowaliśmy głowę w piasek, w ogóle się nie ustosunkowujemy do tej, do, do tej kwestii. Słuchajcie, moi drodzy, nic bardziej mylnego. Cały czas działamy, cały czas powstają jakieś nowe filmiki, jeżeli nie u mnie, to u moich kolegów prepersów, tak? Cały, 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 cały czas tutaj funkcjonujemy i bacznie też obserwujemy tą sytuację, która się dzieje na wschodzie. Poza tym, nie zawsze się działa w mediach społecznościowych, tak? To, że nie działamy w mediach społecznościowych, nie oznacza, że nie działamy poza tymi mediami, czyli w tak zwanym życiu prywatnym. Tak? Więc, więc jak najbardziej to, to, to wszystko, wszystkie nasze plany, zamierzenia są realizowane. Druga sprawa. Wielu na przykład prywatnie na mojej stronie Umiarkowany Preppers pyta mnie o możliwości, o jaką ja mam broń, jakie ja mam możliwości ucieczki, tak? Gdzie ja mam, nie wiem, swoje miejsce ucieczkowe, czy w ogóle mam jakieś swoje miejsce ucieczkowe. Słuchajcie, preppersi to są ludzie, którzy do końca o wszystkim wam nie powiedzą. Chociażby w trosce o swoje własne bezpieczeństwo. Dlatego też pewnych tematów nie poruszam, tak, na tym kanale, tak? Nie poruszam tematów broni, nie poruszam tematów swojego miejsca ucieczkowego, nie poruszam tematów, no nie wiem, też politycznych, tak, przynajmniej staram się ich nie poruszać, tak, ze względu chociażby na, w pierwszej sytuacji ze względu na swoje bezpieczeństwo, a w drugiej sytuacji ze względu na to, że no, pewne tematy są niepotrzebne. To, że na chwilę obecną nie poruszamy tematów ściśle wojennych, nie oznacza, że my tej, tej sytuacji nie kontrolujemy, tak? Poza tym, no, chociażby media ze wszystkich stron o tej wojnie mówią, no i też to już się zaczyna robić, prawdę mówiąc, obciążenie psychiczne, tak? Jakby nie patrzeć, to też jest obciążenie psychiczne, więc jak najbardziej działamy, jak najbardziej funkcjonujemy. No ja ostatnio w ograniczonym zakresie z racji tego, że, tak jak mówię, jest totalny brak czasu. Słuchajcie, moi drodzy, bo się bardzo rozgadałem. Tak na koniec, mm, tak jak mówię, ćwiczmy przede wszystkim swoją psychikę.
Bo przede wszystkim najważniejsza będzie odporność psychiczna tutaj, tak? Róbmy to, co dalej robimy. Szykuj, róbmy te swoje przygotowania, tak jak dalej robiliśmy. Cały czas działajmy, cały czas pracujmy. No bo tak jak mówię, to nam wszystko zaprocentuje. Podnośmy swoją kondycję psychiczną, podnośmy swoją kondycję fizyczną, uzupełniajmy zapasy, szkolmy się, nie tylko w obsłudze broni, ale chociażby na przykład w ratownictwie medycznym. Też to jest bardzo ważny aspekt, tak, w razie jakichś sytuacji krytycznych, nie tylko wojny, ale chociażby nawet klęsk żywiołowych, gdzie też mogą być ranni, też mogą być zabici i też tym rannym będzie trzeba udzielić pomocy i też tych zabitych będzie trzeba pochować, tak. Więc, więc też tutaj zwróćmy na, na te aspekty uwagę. Oczywiście, jak zwykle, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam Was do komentarzy, łapek w górę. Moja strona na Facebooku Umiarkowany Preppers, grupa na Facebooku Umiarkowany Preppers i Miejski Survival Kryzys Polska. Tak, zmieniliśmy trochę nazwę tej grupy. Postaram się coś wrzucać na TikToka, jak mi czas na to pozwoli, tak, też tutaj jakieś materiały postaram się przygotować. No i co? Na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zostanę dobrze zrozumiany. Mam nadzieję, że mm, jakieś tutaj pozytywne z, tej, z tego mojego negatywnego gadania wnioski zostaną wyciągnięte. Trzymajcie się. Cześć.